Być może będę musiała zamknąć klub.
Zmiany kiedyś musiały nastąpić.
Co będzie, jak okaże się, że nie możemy zostać rodzicami?
Zawsze mamy siebie.
Oliwka jest piękna, ambitna. Nie wiem, czy nie za młoda na poważny związek.
Po prostu nie masz z kim podzielić się tym, co czujesz.
I z tobą chyba też nie powinienem, co?
Taki jest właśnie mój los. Wybieram sobie mężczyzn, którzy nie są dla mnie.
Nowe odcinki Barw Szczęścia. Od poniedziałku do piątku o 20:10 w Dwójce.
A jak skończy się wojna i mama, tata nie przyjadą, to pójdziemy ich szukać, prawda?
Cały czas zakłada jakieś nowe, anonimowe konta mailowe.
Nie chcę się wtrącać w twoje prywatne sprawy, ale...
A o co ci konkretnie chodzi?
O mecenas Julię i o ciebie.
Ojciec Nadieżdy nie żyje.
Nowe odcinki M jak miłość. Dziś i jutro o 20:55 w Dwójce.